Kolejna przedsiębiorcza kobieta, którą poznaję podczas tego kongresu, nagrodzona zresztą za produkt, który za chwilę Państwo poznają, pani Beata Skomro, firma Apollo. Dzień dobry.
Tak, witam, witam serdecznie.
Ale od razu powiedzmy, że tak naprawdę warto też, żeby Państwo zapoznali się z marką Grango. I to jest suplement diety, który powstał z owocu, jakim jest granat.
Dokładnie.
Dlaczego z granatem? O tym, że granat może być dobry dla naszego zdrowia, nie słyszałem. Dlaczego?
Tak, granat jest uważany za symbol długowieczności. Już od starożytnej medycyny był stosowany. I to się potwierdza. Jakby źródło powstania całej marki i suplementów, trochę historia miłosna. Poszukiwałam jako odpowiedzialna żona <laughs> naturalnego wsparcia dla męża na serce, ponieważ w rodzinie te choroby serca niestety jednak wracają. Mąż ma swoją działalność, a to wszyscy wiemy, przedsiębiorcy, z czym się wiąże. Dużo, intensywnie, czasem się nie dośpi, czasem się nie doje.
Trochę stresu.
Stresu też dużo. Chciałam być bierna, tylko chciałam go wspierać, ale naturalnie, żeby te serducho jednak pożyło jak najdłużej, a tym samym, żebyśmy my razem wspólnie też spędzili jak najwięcej wspólnych lat.
I rozumiem, że tak też narodził się pomysł na biznes.
Dokładnie.
Bo mi się kojarzy zazwyczaj granat z tymi nasionkami, takimi czerwonymi, które gdzieś mi ktoś do deseru dodaje.
Aha, okej. Tak, tak. Nie, to jest za mała ilość, żeby zadziałała kompleksowo. Przez 3 lata mężowi sok z granatu wyciskałam. I na tej podstawie poznaliśmy jego moc. Granat nie tylko na serce, tylko ma jeszcze dużo innych możliwości, które warto właśnie wykorzystać.
To oznacza, że to jest produkt dedykowany głównie mężczyznom, czy tylko mężczyznom?
Nie, nie, to działa na wszystkich. Stężenie granatu tam jest 40 do 1, czyli trzeba 40 kg granatu, żeby powstał 1 kilogram surowca, który tutaj jest zamknięty.
Rozumiem.
Dosłownie mówiąc bomba.
Potężne stężenie, potężne stężenie.
<laughs> Tak, tak. Mało tego, bo jest on wystandaryzowany, teraz będzie trudne słowo, na punikalaginy. I to jest jeden z najsilniejszych antyoksydantów pozyskany właśnie ze skórki granatu. Producent oferował mi na przykład: Beata, masz granat za 100 zł za kilogram albo masz granat za 800 zł za kilogram. Odkryłam, na czym polega rynek suplementów i dlaczego niektóre suplementy kosztują na przykład 20 zł na półce. I teraz już wiem, jaka jakość <laughs> jest w nich zamknięta. Moim priorytetem było wybieranie zawsze tego, co jest najlepsze i też finalnie stąd powstał taki produkt.
Grango, suplement diety, proszę Państwa, które czerpią swoją moc siły, rozumiem, i dobrodziejstw owocu, jakim jest granat.
Tak, z natury.
I to są, można powiedzieć, naturalne suplementy.
Naturalny 100% i najlepsze jest to, że działa w zasadzie granat, a dosłownie mówiąc ta punikalagina, czyli antyoksydant, już na etapie komórkowym, czyli w naszych mitochondriach, a to jest taka najważniejsza jakby funkcja w naszym organizmie, bo tam wytwarza się cała energia do życia, do funkcjonowania naszych narządów, do tlenienia organizmu, więc jakby jeżeli granat działa już w tym obszarze, to znaczy, że to przekłada się na cały organizm i taką witalność.
Szanowni Państwo, także drodzy przedsiębiorcy, warto dbać nie tylko o swoje finanse, ale przede wszystkim O zdrowie, stąd też gościem studia 11. Polskiego Kongresu Przedsiębiorczości jest pani Beata Skomro, firma Apollo. Gratuluję sukcesu, gratuluję nagrody, gratuluję tego fantastycznego produktu i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Przemysław Talkowski, kłaniam się. Do zobaczenia.